Cześć, nazywam się Ewa Sroka. Znajdziecie mnie na Instagramie pod Ewa Sroka Tattoo i przyjechałam tutaj tatuować. Pracuję głównie w stylu znanym jako watercolor, ale dodaję też czasem jakieś elementy realistyczne, szkicowe, graficzne. Głównie tatuuję portrety zwierząt moich klientów, psy, koty i nie tylko. Też inne zwierzęta, jakieś elementy flory, czasem ilustracje hobby moich klientów. Ale tak naprawdę to jest taki styl, w którym można przedstawić bardzo, bardzo dużo i niekoniecznie muszą to być tatuaże kobiece. Głównie są to pomysły klientów przetworzone po prostu przez to, jak ja to widzę. Z perspektywy czasu wydaje mi się to dosyć zabawne, ponieważ wpadłam na pomysł, że będę tatuować w momencie, kiedy nie miałam nawet pół tatuażu na sobie. Pierwszą moją ofiarą był mój były chłopak. I były to kleksy, bo uznałam, że kleksy jest ciężko spieprzyć. No i udało się. W studiu W19 pracowało mi się całkiem przyjemnie, podoba mi się bardzo atmosfera i wystrój. Ewa Sroka, zapraszam na W19.